Siema, z tej strony ja, czyli agis, i dzisiaj mam dla was film tak troszeczkę z innej strony, ponieważ ostatnio mój kolega Bartosz pytał się na Facebooku, jaki jest sposób na naprawdę szybką gotówkę. Jako że jestem naprawdę spoko kumplem i staram się pomagać każdemu, wam również, to postanowiłem podzielić się z wami sekretem, który naprawdę jest dosyć rzadki i jest to tajemnica wręcz państwowa i naprawdę państwowi liderzy nie chcą, abyście o tym wiedzieli. No i teraz możecie się pytać, co to jest, czy to jest coś trudnego, czy wymaga jakichś wielkich umiejętności, czy muszę być hakerem i składa się, że nie, nie musisz dużo umieć, poza tym, żeby wyjść z domu, to jest oczywiście wielka umiejętność. Ja też ostatnio wyszedłem z domu i poszedłem sobie do parku. Okazało się, że ten park był nawet taki całkiem fajny, z taką pół jakąś rzeką czy coś to było. Nie wiem, co to było, ale było nawet fajne i tam były takie kaczki. Ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że te kaczki, i to naprawdę nikt nie chce, żebyście o tym wiedzieli, ale się okazało, że te kaczki można zabrać do domu za darmo. Ja robię to już mniej więcej od tygodnia i mam teraz 458 kaczek i mniej więcej od 3 dni otworzyłem swój własny sklep na Dark Webie, gdzie sprzedaję kaczki za 5 agiscoinów od sztuki. Dlatego również ostatnio na kanale wrzucam troszeczkę mniej filmów, ponieważ teraz mam tyle hajsu, że aż mi się przelewa, dlatego nie potrzebuję jeszcze tego YouTube Money, więc odpuściłem sobie, ale może niedługo wrócę, jeżeli oczywiście skończą mi się kaczki, ale na szczęście w tym parku jest ich całkiem dużo. Nikt was nie powstrzyma, aby w ten sposób zarobić troszeczkę szybkiej gotówki, oprócz oczywiście mnie, ponieważ po pierwsze nie będziecie mi podpieprzać biznesu, a po drugie muszę się upewnić, że wasz dom jest przyzwyczajony oraz przystosowany do tego, aby przyjąć jakieś tam kaczki 2, 5 albo 10. Ponieważ jeżeli nie macie jakiegoś fajnego kaczko-kwarium, nie, kaczwarium? Czekaj, kaczka i akwarium? Kaczwarium chyba, no dobra, no jeżeli nie macie jakiegoś fajnego kaczwarium, to niestety będę musiał was powstrzymać z pistoletem albo jakimiś innymi środkami, żebyście tego nie robili. Ale jeżeli macie jakieś fajne kaczwarium, no to proszę bardzo, macie tutaj szybki sposób na gotówkę. Jeżeli was to jakoś zaciekawiło, to możecie ten filmik wysłać do swojego kolegi, mamy lub taty i podzielić się z nimi również szybkim sposobem na gotówkę. Miłego polowania na kaczki, żegnam się z wami ja, czyli agis, i cześć!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I